Jakie są naj, największe wątpliwości etyczne związane z A I?
Wiesz co, jedną z największych wątpliwości to jest oczywiście utrata naszej prywatności. A jeszcze teraz mówimy o deepfake, prawda? Czyli e, rozwiązania w zakresie sztucznej inteligencji, które pozwalają w zasadzie idealnie odtworzyć nas jako osobę, stworzyć taki nasz digital twin, awatara, który jest no, jakby trudny do, do rozpoznania.
Awatara. Mhm.
Temu ma przeciwdziałać między innymi A I Act, który stopniowo wchodzi w życie, który spotyka się z szeregiem czasami głosów krytyki, że ogranicza nas, czy ogranicza konkurencyjność Europy. Ja chcę powiedzieć, że wiele z tych głosów to są głównie opinie i głosy również powielane przez wielkie firmy technologiczne, w które ten A I Act w jakimś stopniu uderza, czy, czy wymusza na nich, żeby ich produkty były dużo bardziej dostosowane do prawa europejskiego.
Mhm.
Stephen Hawking gdzieś przed swoją śmiercią był wielkim entuzjastą nowych technologii, ale przed swoją śmiercią napisał takie zdanie, że jednym z największych zagrożeń właśnie na koniec powiedział, jest jakby sztuczna inteligencja, bo daje możliwość niewielu kontrolowaniu, kontrolowania czy wpływu na ogromne masy.
Wiele. Mhm.